Witajcie. Za nami sesja plenarna w Strasburgu. Na agendzie Europarlamentu prawie same ważne tematy. Bezpieczeństwo, polityka zagraniczna, Ukraina, praworządność. Zabrałem głos w aż czterech debatach plenarnych dotyczących właśnie tych obszarów. Unia to nie tylko dotacje i fundusze. Unia to wspólnota wartości, której fundamentem musi być wspólna polityka obronna. Wzywałem, aby stworzyć unijne siły szybkiego reagowania, a także aby wspólnie rozwijać zbrojeniówkę. Nie ma czasu do stracenia. Rosyjski wróg nie śpi, a izolacjonista w Białym Domu to realny scenariusz. Musimy jako Europa być gotowi na najgorsze. Ale należy pomagać Ukrainie, dostarczając broń. Chciałem Was uspokoić, słowa prezydenta Francji Macrona nie spotkały się ze zrozumieniem w innych częściach Unii Europejskiej. Na sesji oczywiście nie mogło zabraknąć Śląska. Zabrałem głos na debacie dotyczącej raportu o prawach człowieka i demokracji na świecie. Zawiera ona ważny postulat włączenia ochrony praw mniejszości do głównego nurtu polityki. My na Górnym Śląsku dobrze wiemy, czym jest niszczenie tożsamości. Przez dziesiątki lat kultura i język setek tysięcy ludzi były ignorowane, pomijane i wyszydzane. Zachęcam do posłuchania tego wystąpienia na moim Facebooku. Będę wrzucał krok po kroku. Co poza tym, w tym tygodniu w Strasburgu była obecna żona zamordowanego rosyjskiego opozycjonisty Aleksieja Nawalnego, Julia. Mówiła, Putin jest szefem zorganizowanej grupy przestępczej. Jest gangsterem. W jego otoczeniu są truciciele, zamachowcy i finansjera. W walce z nim musimy stosować metody walki z zorganizowaną przestępczością, mafią, a nie z oponentami politycznymi. To było bardzo poruszające wystąpienie. A co w weekend? Ze względu na trudną sytuację z moim ojcem nie planuję żadnych dużych spotkań, bo są inne priorytety. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Miejcie się dobrze, odpocznijcie i do zobaczenia na szlaku.